Cześć, mam na imię Paweł, jestem kapitanem w liniach lotniczych na 737. Dzisiaj porównamy sobie dwóch największych producentów samolotów, Boeing i Airbus. Jeżeli marzysz o lataniu i zastanawiasz się, czym tak naprawdę różnią się te samoloty z perspektywy fotela pilota, to zostań ze mną. Przez najbliższe kilka minut opowiem Ci o tym, co każdy przyszły pilot powinien wiedzieć o tych dwóch producentach. Nie tylko w teorii, ale też w praktyce z punktu widzenia kokpitu. Zacznijmy od tego, że nawet osoby, które nie interesują się lotnictwem, kojarzą nazwy Boeing i Airbus. To właśnie tymi samolotami najczęściej podróżujemy, zarówno na krótkich, jak i dłuższych trasach. Ale zanim przejdziemy do różnic technicznych, warto poznać trochę tła. Boeing to firma z ponad 100-letnią historią. Powstała w 1916 roku w Stanach Zjednoczonych. Przez dekady zajmowała się nie tylko samolotami pasażerskimi, ale też wojskowymi i rekreacyjnymi. Airbus natomiast to odpowiedź Europy na dominację Boeinga. Firma powstała znacznie później, bo dopiero w 1970 roku. I mimo tej ogromnej różnicy na starcie, dzisiaj obie te firmy są na równi. Dominują rynek lotnictwa pasażerskiego i od lat toczą zaciętą walkę. Najlepiej widać ją na przykładzie dwóch modeli, Boeing 737 i Airbus A320. Jeżeli leciałeś kiedyś Ryanairem, to był to z pewnością Boeing 737, a jeżeli Wizz Airem, to Airbus A320. Te dwa samoloty to absolutni liderzy na rynku, jeżeli chodzi o maszyny wąskokadłubowe, jak i również szerokokadłubowe. Wąskokadłubowe to takie, które mają dwa rzędy siedzeń po obu stronach i zwykle mieszczą od 100 do 200 pasażerów. Idealne na loty krajowe i europejskie. Ale co różni te samoloty z perspektywy nas, pilotów? Tutaj robi się naprawdę ciekawie, bo nie chodzi tylko o wygląd kokpitu czy nazwę producenta. Różnice wynikają z zupełnie innej filozofii projektowania. Airbus postawił na automatyzację i komputerowe wspomaganie pracy pilota. Boeing z kolei mówi, pilot jest najważniejszy, komputer ma tylko wspomagać decyzję pilota. Wyobraź sobie, że siadasz w kokpicie Airbusa A320. Przed tobą nie ma klasycznego wolantu jak w samolocie. Zamiast tego masz po boku mały joystick, side stick, który przypomina joystick. Dzięki temu masz więcej miejsca na nogi i możesz wygodnie rozłożyć stolik. Wielu pilotów bardzo to sobie chwali, zwłaszcza przy dłuższych rejsach. W Boeingu 737 przestrzeń jest bardziej ograniczona. Mamy klasyczny wolant na środku i mniej luzu. Ale kluczowa różnica zaczyna się tam, gdzie kończy się mechanika, a zaczyna się elektronika. Airbus jako pierwszy wprowadził tak zwany fly-by-wire, czyli system, w którym nasze ruchy drążkiem nie są przekazywane mechanicznie, do sterów, tylko trafiają do komputera, który analizuje i przekazuje polecenia dalej elektrycznie. To znaczy, że komputer może nas zignorować. Tak, jeśli pociągniesz drążek za mocno, a komputer uzna, że to niebezpieczne, po prostu nie wykona tego manewru. Ma to chronić samolot przed przeciągnięciem, czyli sytuacją, w której samolot traci siłę nośną. Boeing takiego ograniczenia nie wprowadza. Uważa, że pilot musi mieć pełną kontrolę i możliwość wykonywania każdego manewru, nawet jeżeli teoretycznie jest on ryzykowny. Filozofia jest prosta. W sytuacji krytycznej człowiek może uratować samolot, nie komputer. Dla nas pilotów te różnice mają ogromne znaczenie. W Boeingu każde przesunięcie wolantu jest widoczne. Drugi pilot dokładnie czuje to samo co ja. To daje silne sprzężenie zwrotne. W Airbusie tak nie jest. Każdy side stick działa osobno, nie porusza się razem z drugim, a co za tym idzie, nie czujesz, co robi drugi pilot, ani co dokładnie robi autopilot. Wszystko musisz odczytywać z ekranów i wskaźników. Podobnie jest z przepustnicą. W Boeingu, kiedy autopilot zmienia moc silników, dźwignie same się przesuwają. Dokładnie widzisz i czujesz, co się dzieje. W Airbusie nie. Dźwignie nieruchome, a aktualna moc widoczna jest tylko na ekranie. To wymaga większego skupienia i czasem może powodować dezorientację. Fly-by-wire ma oczywiście swoje zalety. Zmniejsza wagę samolotu, pozwala na precyzyjniejsze sterowanie, eliminuje skomplikowany układ hydrauliczny, a z punktu widzenia pilota wymaga zupełnie innego podejścia. Musisz ufać komputerowi, musisz ufać, że zadziała tak, jak powinien i że nie zawiedzie w kluczowym momencie. Dlatego Airbus ma bardziej rozbudowane systemy zabezpieczeń i redundancji, czyli zapasowych układów. Warto dodać, że choć Boeing historycznie unikał pełnej automatyzacji, to nowe modele szerokokadłubowe, tak jak 777 czy 787, też korzystają z fly-by-wire, ale wciąż zachowują klasyczne elementy sterowania. Na przykład, nawet jeśli autopilot działa, to wolant porusza się sam, żebyśmy mieli pełną świadomość sytuacyjną. I myślę, że to jest najlepszy złoty środek pomiędzy dwoma filozofami. I teraz uwaga, nie chodzi o to, że jeden samolot jest lepszy od drugiego. To trochę jak porównywanie dwóch stylów prowadzenia samochodu. Jeden z bardziej klasyczną jazdą, z ręczną skrzynią biegów, a drugi to nowoczesny automat z systemem wspomagania. Oba mają swoje plusy i minusy i oba wymagają odpowiedniego przeszkolenia. Podsumowując, Airbus A320 i Boeing 737 to dwa zupełnie różne światy. Jeśli chodzi o filozofię sterowania, Airbus nowoczesny, komputerowy, nastawiony na automatyzację, Boeing Klasyczny, z naciskiem na ręczne sterowanie i większe zaufanie do człowieka. Dla nas pilotów oznacza to różne podejście do pracy, inne nawyki, inne checklisty i trochę inne myślenie w sytuacjach awaryjnych. Ale jedno jest pewne, niezależnie od tego, którym samolotem lecisz, jako pilot musisz znać swój sprzęt na wylot, musisz rozumieć, co dzieje się w każdym momencie, gdy poruszasz drążkiem czy dźwignią, bo to właśnie wiedza, przygotowanie i chłodna głowa decyduje o tym, czy jesteś gotów usiąść za sterami. Dziękuję za uwagę. Jeśli chcesz więcej materiału o pilotażu, procedurach czy realizacjach pracy w kokpicie, daj znać w komentarzu, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!